Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. To jest podcast Słowo Miłości na dziś. Ja nazywam się Anna Antoniak i witam Cię w końcówce roku, może jesteś pierwszy raz, więc chciałam Ci powiedzieć, że nadaję od samego początku. Ja łączę rozwój z duchowością, biznesem i mm, psychologią, dlatego że uważam, że to najlepiej działa. E, sprawdziłam na sobie, mm, sprawdzają to moi klienci, e, ci, którzy chcą <laughs> oczywiście. Wiem, że ym, człowiek zawsze, człowiekowi zawsze coś brakuje i jeżeli odnajdziemy to, co nam brakuje, ten jeden element, to jakby wszystko w życiu się układa i e, to jest najwspanialsze. Chciałam dzisiaj porozmawiać. Mam nadzieję, moi drodzy, że po świętach nie przytyła pupa, oponka się nie powiększyła, a czujemy się dobrze w miarę, w miarę się czujemy dobrze, albo bardzo dobrze. Ja chciałam powiedzieć, że się czuję fantastycznie. Wczoraj wieczorem se tańczyłam. Byłam tak radosna, że chciałam napisać w ogóle gdzieś tam na Facebooku czy gdzieś, że po prostu jestem wdzięczna i czuję radość i tańczę, ale, ale po prostu byłam tak oddana temu, że mówię, nie, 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 po prostu no to jest moje. Ja bardzo lubię tańczyć, chciałam Wam powiedzieć, jeżeli ktoś nie, nie wie. Bardzo lubię tańczyć. Naj, yy, najbardziej to chyba lubię takie rytmiczne, yy, rytmiczną muzykę, taką dance, pop, ale bardzo lubię tańczyć latino, tak, yy, ponieważ yy, no gdzieś to we mnie to jest. Zresztą moja budowa też jest taka bardziej latino, chociaż jestem blondynką. <laughs> W każdym bądź razie, tak, to było wczoraj, w ogóle odleciałam. To było niesamowite, naprawdę. Dawno się tak nie czułam. Myślę, że nie przytyłam zbytnio, dlatego że nie obżerałam się. Wypoczęłam, przede wszystkim się tak wypoczęłam. Ja się cieszę, bo ja czekałam na ten czas. W ogóle miałam wyjechać na ten czas. Nie wyjechałam, dlatego że zainwestowałam w biznes. <laughs> Moi drodzy, zainwestowałam w siebie właśnie. Już wspomniałam to chyba wcześniej. I teraz od dzisiaj już zaczynam się uczyć i robić pewne rzeczy, które pomogą mi po prostu. Wyjadę sobie troszeczkę później. No, zawsze jest coś, jak mamy biznes, to zastanawiamy się, albo w ogóle też zastanawiamy się, jest taki podcast ważne i ważniejsze, zastanawiamy się, co jest ważne, czy ważniejsze, czy to, żeby pojechać na chwilę i zrobić sobie parę zdjęć i a, i fajnie, czy, czy jakby długoterminowo te pieniążki przełożyć w coś i co będą nam przynosić potem zyski i cały czas, więc wybrałam tą drugą opcję. Zdjęć parę sobie później zrobię gdzieś, wypocznę też, chociaż teraz mówię wypoczęłam, chociaż to nie jest to samo oczywiście, ale jakiś tam plan mam, więc trzymam się tego. Niesamowicie wypoczęłam, nie robiąc nic, oprócz tego, że dużo czytałam, słuchałam. Ja lubię słuchać, nawet właśnie jak robię coś albo nic nie robię, to ja gdzieś tam słucham, ale też jakby oddawałam się po prostu błogości, czyli słuchałam sobie na przykład uwielbienia albo jakiejś muzyki i po prostu się wy, wyciszałam, wyautowałam się i, i to było najlepsze, co mogło być. Um, oczywiście były też spacery, dużo ludzi w ogóle spacerowało, tak, to było fajne też, że, że, e, że ludzie wychodzili na dwór. Dobrze, moi drodzy, chciałam dzisiaj powiedzieć, bo jest koniec roku, chciałabym wam, Was zachęcić do tego, żebyście zrobili jedną rzecz, a mianowicie, żebyście podsumowali sobie rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dlaczego? Dlatego, że mm, zobaczycie wtedy, co zrobiliście, co ten rok Wam przyniósł, jakie rzeczy się wydarzyły, takie, które sobie zaplanowaliście, bo być może planowaliście sobie wcześniej, a być może takie, które w ogóle jakby się nie spodziewaliście i one się wydarzyły i, i, i jak to się stało, że, że to się wydarzyło. Będziecie mieli taki pewien obraz. Wiecie, w każdym przedsiębiorstwie, w każdym domu w ogóle powinno się jakby robić takie właśnie podsumowanie roku, co się wydarzyło. Ja na przykład z moim synem robię to um, również i od paru lat już, on ma jedenaście lat teraz, ale już od kilku lat z nim siadałam zawsze kartkę i pytałam się, z czego jesteś dumny w tym roku, co, co, czego, czego dokonałeś? I proponuję Wam, żebyście zrobili to sami ze sobą i zrobili to ze swoim partnerem, ze swoimi dziećmi. A one będą miały też y, fajną zabawę, a po drugie będą z siebie dumne, zobaczą, ile osiągnęły y, w tym roku. To jest naprawdę niesamowite i polecam Wam to naprawdę serdecznie. Siadasz i pytasz się, czego dokonałeś, z czego jesteś dumny, tak? Swojego dziecka. No i on wtedy mówi, a zrobiłem to, a byłem tam, a dokonałem i co jeszcze? I przypominasz, jak on nie, nie, nie pamięta czegoś, to ty przypomnisz na przykład, nie? Że, że skoczył na przykład, nie wiem, do wody, że nauczył się pływać, że, nie wiem, dokonał jakiejś tam rzeczy, że brał udział w konkursach jakichś i tak dalej, i tak dalej. Um, odnośnie ciebie, usiądź z kartką papieru albo z zeszytem swoim najlepiej a, i wypisz, z czego jesteś dumny, z czego jesteś dumna, co osiągnąłeś, co osiągnęłaś.
Wypisz wszystkie drobne rzeczy i duże. I dlaczego ja o tym mówię? To mają być dobre rzeczy, nie złe. Nie osiągnąłem tego. Nie, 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 nie. Osiągnąłem to albo zrobiłem to i to, pokonałem na przykład swoje słabości, wyszłam ze swojej strefy komfortu, nie wiem, rozwijam się, czytam, zaczęłam uczyć się angielskiego. Jak już coś zacząłeś albo zaczęłaś, to też napisz to. Zacząłem czytać książki, zacząłem czytać Biblię, nie wiem, zainwestowałem ileś tam pieniędzy, yy, zarobiłem ileś tam pieniędzy, do, yy, stworzyłem jakiś projekt, tak, albo skończyłam książkę, albo yy, nie wiem, znalazłam miłość swojego życia, jakkolwiek to po prostu napiszcie to, a potem bardzo serdecznie Ciebie proszę, przeczytaj to na głos, sam do siebie. Przeczytaj to na głos. Chodzi o to, żeby w Tobie się za, mm, zakorzeniło to, że Twoje życie idzie do przodu, że osiągasz małe i większe sukcesy. Dlatego, że pamiętaj, sukces rodzi sukces, porażka rodzi porażkę. Jeżeli raz się poddasz, łatwiej Tobie jest się poddawać kolejnym razem. I yy, naprawdę tak się dzieje. Ale kiedy Ty się nie poddasz właśnie ten raz, mówisz, nie, dobra, ja dzisiaj idę na tą siłownię. Oj, przepraszam. Ja dzisiaj idę na tą siłownię. Um, tak, wstajesz i po prostu idziesz. Łatwiej jest kolejnym razem, kiedy ci się nie chce znowu to zrobić. Bo, bo naprawdę nam się nie chce czasami i, i mi też się nie chce. Też muszę iść na siłownię. Nie byłam już uff, z dwa tygodnie. Więc yy, dzisiaj pójdę też. Tak, ale wczoraj sobie potańczyłam, tak sobie potańczyłam, że mówię, to jest czaderskie. Yy, dzisiaj natomiast yy, zaplanowałam też, że pójdę na siłownię. I yy, wczoraj w ogóle miałam iść, w święta miałam iść, tak sobie myślałam, że może pójdę, ale poszłam sobie na spacer. Yy, ale tak, na siłownię. Albo iść pobiegać, albo nie wiem, poczytać tą książkę, tak? Zmuś się do tego, ale jak już się zmusisz, tak? Bierzesz to i zaczynasz, zobaczysz, jak jesteś z siebie dumny, jaka jesteś z siebie dumny. To jest naprawdę wspaniałe, słuchajcie, naprawdę to jest wspaniałe. I sprawdzasz wtedy siebie i, i ten raz, kiedy się pokonujesz, będzie ci łatwiej pokonać kolejnym razem, ale kiedy raz ulegniesz sobie, łatwiej jest ulegać i a, brać tą porażkę kolejną, dlatego że jesteśmy do tego przyzwyczajeni. I, i te podsumowanie roku ma, ma dać tobie też to, pokazać i dać tobie obraz tego, ile dokonałeś w ciągu dwunastu miesięcy. To, co możesz zrobić w, w przeciągu kolejnych dwunastu miesięcy i przeczytaj to na głos. Czego dokonałeś i czego dokonałaś? Co się wydarzyło w twoim życiu? Co zrobiłaś, co zrobiłeś? Dlatego, że da ci, da tobie, jakby ty sam poczujesz z siebie dumę i sam poczujesz, że kurde, to jest fajne. Jutro opowiem o tym, jak planować kolejny rok, bo fajnie, żebyście sobie od razu też zaplanowali kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zachęcam Was do tego. Omawiam to szerzej w kursie Uwierz w siebie. Dlaczego warto planować? Jak planować? I dlaczego planowanie celów jest dobre? Miałam w ogóle jakiś taki kurs krótki na temat planowania celów. Nie ma już tego kursu na sklepie, nie wiem, czy kiedyś jeszcze go zrobię.
Nie, chyba nie zrobię, dlatego że jest taki, takie wideo, nagranie Wejdź na swój szczyt i tam właśnie w tym Wejdź na swój szczyt jest omówiony właśnie temat bardzo szeroko na temat planowania celów, dlaczego warto mieć cel, dlaczego warto mieć swój szczyt, czyli ten cel, do którego Ty dążysz, jak to robić i tak dalej. To wideo kosztuje trzydzieści dziewięć złotych na sklepie, na ludzie sukcesu kropka com znajdziecie go. Jeżeli chcielibyście kupić albo kurs, albo to wideo, polecam Wam, żebyście sobie go kupili albo zakupili jakkolwiek, ale dopiero trzydziestego pierwszego grudnia albo pierwszego stycznia, dlatego że trzydziestego pierwszego grudnia i pierwszego stycznia, dwa dni, może trzy zrobię, nie wiem, będzie trzydzieści procent przeceny na sklepie wszystkich produktów elektronicznych, czyli wszystkie webinary, szkolenia, wideo nagrania, tak? Kursy online będą trzydzieści procent przecenione, także polecam serdecznie, żebyście z tego sobie skorzystali, dlatego że myślę, że warto. <laughs> trzydzieści procent drogo mi chodzi, ze stówki to masz trzydzieści złotych, to za te trzydzieści złotych możesz sobie jeszcze coś kupić albo przekazać to na inne dobre cele, więc polecam Wam i polecam Wam, żebyście zrobili to podsumowanie. Ja jeszcze właśnie sobie też nie zrobiłam. Dzisiaj do tego usiądę, zrobię to w swoim zeszycie i zaplanuję też cele na dwa tysiące dwudziesty trzeci, chociaż już mam już trochę celi sprecyzowanych, więc no fajnie, cieszę się. Cieszę się, że, że, że zrobicie to, bo wierzę, że zrobicie i zobaczycie, jak będziecie się czuli, jak będziecie z siebie dumni, dlatego, że jeżeli wejdzie ci to w nawyk, że będziesz jakby sobie podsumowywał te wszystkie rzeczy i tak dalej, to rodzi się w tobie taki, taki, mm, taki nawyk sukcesu, że osiągnąłeś coś, to łatwiej jest tobie osiągać drugie. Tak? Łatwiej kolejne, kolejne. To jest taki nawyk sukcesu, tak jak masz na przykład nawyk, no właśnie, na przykład chodzisz na siłownię, to jest też jakby twój sukces mały, albo nawet czytania. Czytasz, więc jakby to jest twój mały sukces. I wtedy jakby wchodzi ci to już w krew, ten nawyk, on jest dobry i jakby potem go powiększasz tylko i, i działasz, i działasz, i działasz. I tak samo jest z aspektami, które... No bo sukcesem, zobaczcie, jest każda rzecz, którą ty robisz na drodze do tego, żeby lepiej żyć, żeby być lepszym, żeby lepiej wyglądać, żeby czuć się zdrowiej, żeby być zdrowszym, a żeby się rozwijać, tak? Żeby mieć lepsze relacje. To jest twój sukces. Czyli jakby każdy krok, który prowadzi do tego, że ty stajesz się lepszy, nie wiem, twoja firma staje się lepsza, ty stajesz się lepszym pracownikiem, lepszym uczniem, lepszym rodzicem, lepszym partnerem, To jest Twój sukces, więc nawyk sukcesu będzie w Ciebie wchodził i będziesz mieć go we krwi i Twoje życie będzie miało całkiem inne znaczenie. I nawet kiedy coś się wydarzy takiego, czego się nie spodziewasz i będzie to porażka, to i tak obrócisz to w sukces. A jeżeli masz Boga przy sobie, to Bóg z pewnością pokieruje Cię w taki sposób i, i pomoże Tobie, e, dlatego że każda porażka nie jest porażką, lecz, lecz lekcją po to, żeby nas wznieść wyżej. Więc nagrałam już nie jeden podcast na ten temat, że jeżeli boli, to dobrze i mamy się z tego cieszyć, ponieważ wchodzimy wyżej. I znowu to będzie lekcja i znowu to będzie kolejny sukces, kiedy to przejdziesz. I to jest najfajniejsze. Kochani, ściskam Was, życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, popołudnia, w zależności od tego, kiedy słuchacie tego. Pamiętajcie, trzydziestego pierwszego i pierwszego jest promocja. Są pakiety jeszcze świąteczne do końca roku książek, gdzie macie je z prezentami, oprócz koperty, bo koperty no już nie jest koperta potrzebna, bo już nie siedzicie przy stole, już nie będziecie siedzieć, więc zapraszam Was na ludzie sukcesu kropka com, linki macie pod spodem, albo znajdźcie sobie na stronie. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej!